Dzień dobry, klasy szóste. Być może pamiętacie, że mniej więcej rok temu, kiedy miałem z wami WDŻ-ty, zacząłem z wami zajęcia od rozmowy o rodzinie. W tym roku zaczniemy dokładnie tak samo, gdyż dla wielu ludzi rodzina jest takim fundamentem, na bazie którego budują swoje życie. Naukowcy mówią, że rodzina jest podstawową komórką społeczną. Tak samo jak ciało człowieka składa się z milionów komórek, tak społeczeństwo składa się z milionów rodzin. Na rodzinę najczęściej spoglądamy przez pryzmat potrzeb, które nam zaspokaja. Zauważamy, że rodzina daje poczucie bezpieczeństwa, akceptacji, pomaga nam wzrastać nie tylko fizycznie, ale też rozwijać talenty, poszerzać zainteresowania i odkrywać nowe pasje. Rodzina pokazuje nam, co jest w życiu ważne i uczy postępować według zasad. Zachęca do poświęcenia się dla drugiego człowieka i okazywania mu miłości i uczuć. Wreszcie, i być może najważniejsze, to właśnie w rodzinie uczymy się, jak budować relacje z innymi ludźmi. Nie zawsze jest to łatwe, ale nawet nieporozumienia mogą być pożyteczne, uczą bowiem sztuki kompromisu. Tak rozumiana rodzina jest najważniejszym środowiskiem nie tylko dla noworodka i przedszkolaka, ale również dla nastolatka, osoby dorosłej i człowieka w podeszłym wieku. Z rodziny się nie wyrasta. Rodzina jest nam dana raz na zawsze i na dobre, i na złe. Każda rodzina jest jedyna i niepowtarzalna. Rodziny w odmienny sposób spędzają wolny czas, mają inne tradycje, na przykład nieco inaczej obchodzą święta, albo na przykład wcale nie obchodzą. Różnią się też liczbą członków, a rodzice mogą być małżeństwem, tworzyć związek partnerski albo tak zwany wolny związek. Typów rodzin jest tak naprawdę tyle, ile jest ludzi, ale możemy wyróżnić kilka, powiedzmy, rodzajów. Rodziny wielopokoleniowe mamy wtedy, kiedy pod jednym dachem mieszkają przedstawiciele minimum trzech pokoleń, czyli na przykład dziadkowie, rodzice i dzieci. Ten model życia rodzinnego był bardzo popularny w przeszłości, w domach naszych dziadków i pradziadków. Obecnie, szczególnie w większych miastach, przeważają rodziny dwupokoleniowe, czyli rodzice i dzieci. Kolejny typ to rodziny pełne, czyli takie, które tworzą rodzice i dzieci, oraz rodziny niepełne, w których dzieci są wychowywane przez jedno z rodziców. Mówiąc o rodzinach niepełnych, używamy czasami terminu samotne rodzicielstwo. Mimo że mama lub tata korzystają zwykle z pomocy dziadków, krewnych, przyjaciół.
Brak jednego z rodziców może wynikać z różnych powodów, takich jak śmierć któregoś z członków rodziny, rozwód lub długotrwały pobyt któregoś z rodziców za granicą, na przykład w związku z pracą. Jeszcze jeden typ rodzin to rodziny zrekonstruowane. Powstają one, gdy któryś z rodziców zakłada zupełnie nową rodzinę. Do rodziny zrekonstruowanej należą mama albo tata, ich nowy małżonek czy małżonka albo partner oraz być może przyrodnie rodzeństwo, czyli dzieci ojczyma albo macochy. Taki model bywa też nazywany rodziną patchworkową. Mamy też rodziny zastępcze albo rodzinne domy dziecka. Najczęściej tworzą je małżeństwa, które na określony czas przyjmują do swojego domu dzieci nie będące ich potomstwem. Powodem umieszczenia dzieci w rodzinie zastępczej może być śmierć rodziców albo trudności, jakie mają oni w wypełnieniu swojej funkcji. Rodzice zastępczy troszczą się o rozwój powierzonych im dzieci, dbają nie tylko o to, żeby miały co jeść i w co się ubrać, ale przede wszystkim ofiarowują im swoją miłość, uczucie, przywiązanie. Z rodziny zastępczej dziecko może wrócić do rodziny biologicznej albo zostać adoptowane. I mamy też rodziny adopcyjne, które powstają, gdy małżonkowie za zgodą sądu uznają za swoje dziecko zrodzone z innych rodziców. Na pierwszy rzut oka nic nie wyróżnia takich rodzin. Dziecko nosi nazwisko rodziców adopcyjnych, ma prawo do dziedziczenia ich majątku. Nowi rodzice starają się pewnie zapewnić mu jak najlepsze warunki do rozwoju, bo teraz jest formalnie ich dzieckiem, mimo że nie łączą ich więzy krwi. Chyba każdy z nas uważa, że jego rodzina nie jest idealna. I to prawda, nie wybieramy sobie rodziców, a rodzice nie wybierają sobie dzieci. Przyznajmy to szczerze, mieszkanie pod wspólnym dachem kilku osób, które choć są do siebie podobne, to jednocześnie bardzo się od siebie różnią, bywa bardzo trudne, a nawet męczące. To, czy rodzina jest szczęśliwa, zależy od wszystkich jej członków. Będzie tym szczęśliwsza, im bardziej o nią zadbamy. W jaki sposób? Ofiarowując bliskim to, co mamy najlepszego – miłość i czas. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia w następnym odcinku.